Jakie szanse dla sektora bankowego tworzy nowa regulacja unijna dotycząca kredytu konsumenckiego?
Wydaje mi się, że dyrektywa C C D dwa, czy też jej implementacja do naszego porządku prawnego jest taką dużą szansą na uporządkowanie rynku kredytu konsumenckiego w Polsce. Jesteśmy bogatsi o doświadczenia płynące z ostatnich kilku, kilkunastu lat stosowania przepisów tej dyrektywy. Widzimy problemy, jakie się zmaterializowały w związku z niektórymi jej przepisami i funkcjonowaniem w krajowym obrocie. Wydaje mi się, że warto było tę szansę wykorzystać, aby tak trochę na nowo spojrzeć na rynek kredytu konsumenckiego i te doświadczenia dotychczasowe wykorzystać, aby ten rynek na nowo ułożyć.
W swoim wystąpieniu mówi pan też o tym, że warto by było, żeby pewną przeciwwagą dla sektora bankowego były silne organizacje konsumenckie, które tworzyłyby pewien dialog z sektorem bankowym, że w sumie to byłoby z korzyścią dla sektora bankowego. Dlaczego?
Tak, zdecydowanie. No, sektor bankowy ma silną organizację zrzeszającą, Związek Banków Polskich. Wydaje mi się, że gdyby po, po drugiej stronie tego stołu siedziała silna organizacja zrzeszająca konsumentów, reprezentująca ich interesy, to wiele spraw można byłoby pewnie przedyskutować i na przykład uporządkować w formule tak zwanej samoregulacji, dlatego że no, no, główną przeszkodą dla samoregulacji niektórych obszarów funkcjonowania sektora bankowego moim zdaniem jest to, że mamy z jednej strony dość silną reprezentację sektora bankowego, po drugiej stronie nie mamy powiedzmy sparring partnera czy interlokutora w postaci analogicznie silnej organizacji reprezentującej interesy konsumentów. Takim dobrym przykładem jest dyskusja dotycząca modelowej umowy kredytu hipotecznego. Teraz toczą się prace nad taką modelową umową kredytu hipotecznego, która ma równoważyć interesy banków i ich klientów w taki sposób, aby, no mówiąc kolokwialnie, wszyscy czuli się z tą umową bezpiecznie. I w idealnym świecie jestem w stanie sobie wyobrazić, że taki wzorzec został wypracowany na przykład przez Związek Banków Polskich po jednej stronie i organizację zrzeszającą konsumentów czy reprezentującą interesy konsumentów po drugiej stronie. W sytuacji, gdy takiej organizacji nie mamy, no to ta ścieżka samoregulacji nie jest dostępna. Tak jak mówiłem zresztą też dzisiaj w wystąpieniu, trudno uznać za reprezentantów interesów konsumentów tylko prawników, którzy reprezentują ich w sądach, dlatego że w niektórych obszarach interesy prawników prowadzących procesy sądowe mogą nie do końca być zbieżne z długoterminowymi interesami konsumentów. Mogę tu podać przykład chociażby naszych ugód frankowych, które uważam, że były bardzo dobrą propozycją i dla banków, i dla klientów. Natomiast no, siłą rzeczy na przykład prawnicy reprezentujący klientów w sporach sądowych no, niekoniecznie byli stroną zainteresowaną w powodzeniu tego przedsięwzięcia. Analogicznie myślę jest z tym wzorcem umownym.
No tak, ale po tej stronie konsumenckiej w tej dyskusji jest przecież U O K I K, więc on jak gdyby reprezentuje konsumentów.
To prawda, tylko że idea samoregulacji w modelowej postaci no, powinna polegać na tym, że organizacje czy instytucje publiczne, takie jak Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, Rzecznik Finansowy czy my, no powiedzmy dostarczamy jakiś nasz parasol opieki nad taką samo, samoregulacyjną inicjatywą, no ale trudno oczekiwać, że samoregulacja polega na tym, że po jednej stronie jest sektor bankowy, a po drugiej stronie są instytucje publiczne.
Po drugiej stronie są instytucje publiczne i na koniec dnia instytucje publiczne na przykład dają swój certyfikat jakości tego typu wzorca umownego. Raczej bym to widział w ten sposób, że po jednej stronie jest zrzeszenie banków, po drugiej stronie jest organizacja konsumencka, coś zostaje wypracowane, no i później być może uzyskuje jakąś formę błogosławieństwa, czy to UOKiK-u, czy naszą. Natomiast no, wydaje mi się, że taka reprezentacja
Reprezentacja rynkowa konsumentów, no jednak która byłaby takim bardziej naturalnym partnerem dla reprezentacji sektora bankowego, no bo to są siły rynku.
No tak, ale w jaki sposób zachęcić organizacje konsumenckie, żeby stały się partnerem w tej dyskusji?
To jest temat, no, powiedziałbym, pewnie wykraczający poza e, naszą siłę sprawczą jako nadzoru finansowego. To jest takie zjawisko ogólniejsze. Mówiła zresztą o tym dzisiaj e, pani pełnomocnik ministra sprawiedliwości do spraw ochrony praw konsumentów, pani doktor Aneta Wiewiórowska-Domagalska, która moim zdaniem trafnie wskazuje na to, że no, zbudowanie tego typu instytucji by wpłynęło na dynamikę tego dialogu z sektorem bankowym, ale jak to zrobić, to myślę, że nam może być trudno rozstrzygnąć. Wydaje mi się, że jest to element, no, powiedzmy też taki trochę budowy społeczeństwa obywatelskiego, tak, aby tego typu grupy interesów, jak chociażby konsumenci czy klienci sektora bankowego miały swoją reprezentację instytucjonalną na tyle silną, aby ona była no, takim dobrym sparring partnerem dla instytucjonalnej reprezentacji sektora bankowego.